Witajcie, rodacy, Skiller SGM1 to mysz kierowana do graczy MMO, a przy tym nie jest bardzo droga. Zobaczmy, jak się spisuje zatem w użytkowaniu. Jednak od początku produkt jest bardzo dobrze zabezpieczony na czas transportu, a z czarno-niebieskiego matowego kartonu można wyczytać najważniejsze informacje techniczne, jak chociażby to, iż myszka została wyposażona w dość niecodzienny sensor PixArt PMW3336. W zestawie dołączono oczywiście komplet zapasowych ślizgaczy, płytę ze sterownikami, co na dzień dzisiejszy jest niecodziennym zabiegiem, tak więc doceniam starania. Ostatnim i również mało spotykanym gadżetem jest dołączenie pokrowca na mychę ze ściągaczem na górze. Pierwsze wrażenie po wyjęciu gryzonia jest na plus, wykonany jest z materiałów premium i nie czuć tandety. Sama mysz natomiast składa się ze sporej liczby elementów, a wszystkie są precyzyjnie spasowane. Grzbiet i przyciski główne to sztywny plastik, który pokryto warstwą matowej, aksamitnej w dotyku gumy, a ta jest przyjemna w dotyku. Lewy bok to głównie panel z 6 dodatkowymi przyciskami, a pod nimi widać kawałek ramy myszy, na której będzie spoczywać nasz palec. Na przodzie widnieją jeszcze 4 prostokątne okienka, które symbolizują aktualny stan DPI. Spód jest wykonany z tradycyjnego chropowatego plastiku. Przyklejono na nim 5 średniej wielkości ślizgaczy, które zapewniają bardzo dobry poślizg bez efektu przyklejenia. Na spodzie dodatkowo znalazł się przycisk, który otwiera skrytkę na prawej ściance mychy. To właśnie tam znajduje się 6 ciężarków, dzięki którym dopasujemy sobie wagę gryzonia do naszych preferencji w zakresie od 106 do 130 gram. Przewód USB zamontowano centralnie i na wyjściu jest dobrze zabezpieczony przed przełamaniem. Kabel natomiast posiada oczywiście oplot, by zwiększyć jego żywotność. Ten jednak jest średnio sztywny, ale na szczęście podczas gry nie odczujemy tego. Same przyciski główne są nieco cichsze niż w większości innych myszek dla graczy. Oba mają niski skok, ale bardzo wyraźnie wyczuwa się moment aktywacji, co jest chyba standardem, gdy mamy wbudowane przełączniki Omron. Jeżeli chodzi o rolkę, to ta działa w 4 kierunkach, a podczas przekręcania punkty aktywacji są świetnie wyczuwalne, dzięki czemu w trakcie klikania nie dochodzi do niechcianego przekręcenia. Natomiast guziki od M1 do M5 mają bardzo niski skok, a przy aktywacji są niemal niesłyszalne i leżą na tyle w odpowiednim miejscu, iż kciuk nie ma problemu z dosięgnięciem każdego z nich. Tak więc jak gryzoń sprawuje się w graniu? No cóż, pierwsze co odczuwamy to to, że Sharkoon odrobił lekcję z ergonomii, bo cała mycha leży bardzo wygodnie w dłoni i nie dochodzi tutaj do niechcianych wciśnięć klawiszy dodatkowych. Muszę również pochwalić sensor, z którym nigdy wcześniej nie miałem do czynienia, o maksymalnym DPI bagatela 10 800. W FPS-ach sensor sprawował się znakomicie, a jak ma się w grach RPG czy MMO, do których został stworzony?
Otóż również mychę sprawdziłem w Wiedźminie i innych sieczkach, gdzie wcześniej przypisywałem różne czary do dodatkowych klawiszy, no i powiem wam, że mycha zdała test wzorowo. Początkowo obawiałem się, że będę wciskał nie te guziki co trzeba, ale po chwili przyzwyczajenia można bez problemu odróżnić M2 od M3. Samo oprogramowanie dostarczone na płycie ma tylko jedną główną zakładkę i to na niej zmienimy wszystkie rzeczy jak polling rate, szybkość dwukliku czy rolki, mamy dostęp do zrobienia makr i profili, jako że myszka ma wbudowaną pamięć. Oczywiście gryzoń jest wyposażony w podświetlenie, które możemy dowolnie konfigurować. Może się zmieniać wraz ze zmianą DPI, pulsować lub samoczynnie przechodzić przez paletę RGB. Ogólnie rzecz ujmując, oprogramowanie jest kompletne, proste w użytkowaniu i niczego w nim nie zabrakło. Reasumując, myszka Skiller SGM1 jest konstrukcją bardzo udaną. Stworzona jest z dobrych materiałów, ma zaawansowany sensor optyczny, a fani MMO docenią 12 programowalnych przycisków dodatkowych. Ergonomia również jest na piątkę, a całości dopełnia proste w obsłudze zaawansowane oprogramowanie dodatkowe. Cieszy również cena, bo 180 zł jak za myszkę MMO to nie jest wygórowana kwota. Tak więc nie pozostaje mi nic innego, jak przyznać Sharkoonowi po raz pierwszy sticker power za całokształt. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.